To się nagrywa, co ty robisz?
Proszę, ręce do góry. Stój! Stój!
Nic nie robię.
Stój!
Ale po co psika mi tym gazem w oczy?
Stój!
Po co psika mi tym gazem w oczy?
Na ziemię.
No ale położę się sam, położę się sam.
Połóż się! Położę!
Wjeżdżamy pod kancelarię prezesa Rady Ministrów. Panie Donaldzie, było spotkanie umówione na czwartek, przełożone na niedzielę. Dzisiaj znowu stało się coś, że spotkanie jest przełożone niedzielne. Kiedy pan wyjdzie porozmawiać z ludźmi? Witam, dzień dobry.
Dzień dobry. Daj mi odwrót. Proszę pan.
Proszę mnie nie trzymać, nic nie robię złego.
Dobrze.
Mhm.
Tak.
Kolego, co ty robisz? To się nagrywa. To się nagrywa, co ty robisz?
Proszę, ręce do góry. Stój! Stój!
Nic nie robię.
Stój!
Ale po co psika mi tym gazem w oczy?
Stój!
Po co psika mi tym gazem w oczy?
Na ziemię.
No ale położę się sam, położę się sam.
Połóż się! Połóż!
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone. Neath the halo of a street lamp, I turned my collar to the cold and damp. When my eyes were stabbed by the flash of a neon light that split the night and touched the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more. People talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs that voices never shared. No one dared disturb the sound of silence. Fool, said I, you do not know. Silence like a cancer grows. Hear my words that I might teach you. Take my arms that I might reach you. But my words, like silent raindrops, fell and echoed in the wells of silence. And the people bowed and prayed to the neon god they made. And the sign flashed out its warning in the words that it was forming. And the sign said the words of the prophets are written on the subway walls, tenement halls, whispered the sounds of silence.
Witam zwolenników popierających protesty rolnicze. Tak się złożyło, że dopierośmy wrócili ze spotkania w Warszawie z ulicy Hożej. Było tam spotkanie rolników z całej Polski, delegatów tak zwanych, którzy wspierają te protesty rozsiane po całym kraju. No, trochę tak wyszło tam niesmacznie, bo prowadził to na zasadzie pierwszego sekretarza PZPR to spotkanie, nie dopuszczając bardzo do głosu na zasadzie Hołowni reszty delegatów. To z widocznym celem, że był to człowiek, który moim zdaniem zmierzał do jednego celu: wspierania demokracji, czyli po prostu emanuował to dążenie do przejęcia władzy w Polsce pod szyldem demokracji, której sam nie wierzy, bo nie, że nie ma, no bo co on tam by robił? Jakby ta demokracja była, to do takiego dołka by politycznego i zdrady narodowej nie doszło. Podtrzymując wersję organizowania pod koniec kwietnia spotkania na polach Grunwaldu wszystkich niepodległościowców, którzy pamiętają jeszcze z opowieści naszych i historycznej, jak dalece i niesprawiedliwa była wersja biskupa gnieźnieńskiego, który nie dał się zjednoczyć z państwami słowiańskimi.
Jagiełło nie posłuchał się. Zjednoczył państwa słowiańskie, dał łupnia Krzyżakom i buta położył na von Jungingerze. Nie jest to bajka przecież, a to jest treść historyczna, którą wymazuje się z pamięci młodego pokolenia. Wspierając dalej to samozaparcie rolników, dążenie do tej niepodległej Polski, jeden z tych zwolenników, który się nie zgadza z tym systemem, z tą bezczelnością, tą przepychania i te narzucania od góry systemu unijnego, no unijnego, gdyby ta Unia była w ogóle rzeczywiście, tylko to dyktatu tego. Nie będę tu operował nazwiskami, tylko z imienia sympatycznego tego naszego przyjaciela, którego dzisiaj zamknęli, pana Mariusza, Marcina, przepraszam, pana Marcina, który nie wytrzymał z tej bezczelności premiera, bo obiecał, że się spotka tydzień temu, w tym tygodniu nie pojechał i gnojowice wylał pod biurem premiera, pod siedzibą premiera RP. No tam go zatrzymali na 40, pod pretekstem 48 godzin, ale ten rząd jest na tyle bezczelny, że tylko czekać, jak oni będą za takie czyny głowy ścinać Polakom, którzy się przed tego, bo to już jest blisko. Panie. Na razie policję, ciekawe, czy to policja nawet polska, czy to są siły reagowania już unijne przeciwko protestom. No. Ale nadal nawołuję, bo największy bat na tyłek tych rządzących to właśnie będzie to i jest to ogólnopolskie pokojowe powstanie narodowe. Niech rządzący sobie nie myślą, że przepchną to i zespawają nam ze strukturami unijnymi, niemieckimi, bo Polacy to nie Germanie. Polacy to Polacy. Polacy to Słowianie z krwi i kości. I nie będziemy tolerować chamstwa Zachodu, złodziejstwa i bandyctwa. Bandyctwo Złodziejstwo, złodziejstwo jeszcze raz, potwierdzone historycznie przez rządzących, bo poprzedni rząd, czyli rząd premiera Morawieckiego, potwierdził jednoznacznie, że wchodząc w finanse, jakie potężne miliardy poprzedni rząd Tuska wyprowadził z Polski, czyli nazwał, że to był rząd złodziejski. No ale teraz drudzy przyszli, czyli po Tusku nastał rząd niby Prawa i Sprawiedliwości, który dopuścił się zbrodni na narodzie polskim. Założył maski ludziom, żeby dziecko nie mogło być przy śmierci własnego ojca, matki, pozamykać szpitale, pozamykać tego, w imię czego? Jak selekcja ludzi należy do Boga. To są chrześcijanie czy bandyci? Tak nie można. I do tego Polacy nie dopuszczą. Nie dopuszczą za wszelką cenę. Niech rządzący i pierwszego sortu, i drugiego sortu, <laughs> czyli i Platformy, i PiSu, nie myślą, że Polacy opuszczą ręce i będą czekać, aż będą liczyć kurki na moim podwórzu, aż będą kolczyki zakładać krowom, świniom i piorun wie jeszcze, bo już numeracji to Hitler nas nauczył. Już jak szli za bramy Oświęcimia i Majdanku, to mieli na rękach wytatuowane. Było dwie rasy ludzi. Jedni mieli wytatuowany numer jako towar do pieca, a drudzy mieli jako nadludzi wytatuowane na piersiach SS. I to była selekcja zrobiona przez człowieka. Pan Bóg nie mógł na to patrzeć. I ci z karabinami na sznurku, a ten z potężnymi bombami idąc na Stalingrad, poniósł klęskę, bo Pan Bóg tak chciał. Nie mógł patrzeć na to. I teraz dzięki Ci, Boże, że dajesz rozum ludziom i że otwierasz oczy, że tak być nie może, że człowiek rodzi się wolny i musi być wolny. I twierdzenie rządzącym, że ktoś jest w niepodległym państwie, to jest obłuda i zakłamanie, bo kto tu się czuje dziś wolnym, jak wisi mu topór nad łbem, nad karkiem. I co to z tego? Jeżeli o tym zielonym ładzie, którzy na pewno, jeżeli to będzie trwać, oni nie patrzą na ludzi. Jeżeli premier mówi, że się on rolników nie boi, a rolnik to kto to jest? W Polsce rolnik to stanowi cały naród. Cały naród. Bo 80% ludzi, a może i więcej, pochodzi ze wsi. Bo i Niemiec, i Ukraina zrobiły selekcję Polaków. Zrobili porządną selekcję. I musimy zrozumieć, że jesteśmy wolnymi ludźmi, poczuć się. Bo w więzieniu też można być wolnym. Duchem wolnym. Jak jesteśmy duchem wolni, to jesteśmy niepodległym państwem. A jeżeli będziemy się godzić z tym systemem, to chyba bylibyśmy narodem chorym. Dlatego czekając na pozytywne rozwiązanie tego dzisiejszego protestu w Warszawie, tej manifestu tego pana Marcina, który olał ten urząd, który nie jest urzędem polskim już, no bo jeżeli się Polaków nie słucha, tylko się twierdzi, że się nikogo nie boi, no to kto to się nikogo może nie bać, jak miarę. Ale Boga trzeba się bać, bo Pan Bóg raz na jakiś czas wymierza sprawiedliwość i Polska narodem jest wierzących i oczekuje tego, że może będzie to takie demagogiczne i Odebrać mnie możecie jako nawiedzonego, ale karmią nas niejednokrotnie proroctwami różnymi z tego, ale z przekazów rodziców moich, ojca, który znał Michaldę, to proroctwo polskie na pamięć, Matka Boska okryje nas tym płaszczem ochronnym, nic się nam nie stanie. Bo przypominając sobie jeszcze w katedrze w Lublinie księdza, który był w niewoli w Niemczech, kazanie przy obiadku, jak córka szła do komunii, to będzie lepiej jak 40 lat temu, to powiedział, że widział, jak jechał transport, nie transport, a delegacja z Watykanu i papież Pius XII jechał do tych Niemiec odkrytym samochodem z Hitlerem. Ale byli, i on też był, ten ksiądz, na wykopkach, obrabiał rowy przydrożne w błocie, w dżdżysty dzień. Jeżeli jechał ten samochód, cały czas mi w oczach to powiedzenie, że sam powiedział, jak jadąc spojrzał, pracowały kilka narodów, i Rosjanie, i być może, że i Jugosławianie, i różni narodowości, nawet i Niemcy pracowali. I w ten sposób nadjechał ten samochód z papieżem Piusem XII nad Polaków. A Polacy, jak zobaczyli papieża, tak padli na ziemię w to błoto i udali mu cześć, oddali. Oddali cześć temu papieżowi i kazał zatrzymać ten samochód i powiedział tak. Naród, co to za naród? A mówi, to Polacy. To nie jest bajka, jeżeli słuchałem to z ust księdza, który był misjonarzem i później przekazywał to innym narodom, jeździł po Europie, po świecie. O tym zdarzeniu opowiada. Mówi, tylko jeżeli to Polacy, to mówi, taki naród, naród takiej wiary upaść nie może. Nie może upaść, to niemożliwe. I rzeczywiście, pomimo że byli sprzymierzeńcy Ameryki i różnych krajów walczyli przeciwko już z przymusu Hitlera, bo uczeń przerósł mistrza, bo Amerykanie się przyłączyli do wojny już jak im rozwalili tego lotnisko to na tym. I już wiedzieli, że Rosja wygrała, bo przełamała pierścień pod Stalingradem. To powiedział, że ten naród, który przetrwał tyle i przetrwa, rzeczywiście ta przepowiednia tego papieża była trafna, bo naród ożył, powstał z martwych, po zrównanych z ziemią, odbudowaliśmy kraj i nikt nie będzie nas na zachodzie komuchał dzielić. Jaka komuna była? Ja przeżyłem ten. Widziałem, jak matka z kielnią w ręku odbudowywała Lublin, Warszawę. Jak ojciec pracował, wychowywał nas jako cieśla, stolarz. Nie stał pod budką z piwem. Pracował. I odbudowali kraj, jak przyszli po 40 latach Zachód z powrotem. Po rzekomych wygranych wyborach, które by stały się na dziś dzień przegranymi wyborami w 89 roku. Bo jak można zrobić przyjaciół z dwóch zbrodniarzy? Jeden zbrodniarz Niemiec, pohitlerowskie Niemcy, którzy do dziś dnia pałają do nas nienawiścią. Bo jeżeli w Unii Europejskiej krzyczy się na cały głos, że Polaków trzeba zagłodzić, to proszę panią, ta pani, która powiedziała, nie będę jej ubliżał, to my znamy, Polacy znają smak brukwi, których w Oświęcimiu nas karmiono, naszych dzieci i ojców. I proszę nas nie straszyć, bo nasza ziemia pożywi nas, z głodu nie umrzemy, nasze dzieci i niemieckie dzieci też mogą pożywić się. Tylko trzeba to w zgodzie. A z drugiej strony, kto każe składać wieńce i hołdować banderom?
z Ukrainy. Jakim prawem z nas zrobiono wielkich przyjaciół? Jak jeszcze rany bliźniły naszych krewnych, którzy tam w powietrzu jeszcze duchy ich się może błądzą. Bo taka jest prawda. Bo człowiek, który w mękach, których z nienawiści został zamordowany, powieszony na sztachetach, przerżnięty piłą i tak dalej, i tak dalej. Wiemy, co robiły. Ojciec służył w wojsku na Ukrainie, tam na obecnej Ukrainie. I znam to sprawę z opowieści. Te testy. Dlaczego? Kto, w imię czego? Przestępstwo, zbrodnia nie może być przebaczona, jak powiedzieli biskupi. Przepraszamy. Nie. Ktoś bezpieczny, ktoś bata na tyłku nie trzymał, to może sobie przebaczać. Bo biskupi teraz w euforii. Jestem osobą bardzo wierzącą. Ale to przebaczać bandycie jest większą zbrodnią, bo oni mają to w genach i będą gnębić nas i gnębić, a z nas nic nie zostanie. To musimy pamiętać. Nienawiść sieje? Nie. Ja się bronię. Nam wolno mówić prawdę, bo to prawdę nasi ojcowie przeżyli. Nie będę dalej już dywagował z tymi faktami, którzy każdy wie o tym. Ale to musimy pamiętać. Pamiętać, nie dać się wciągnąć w kleszcze, nienawidzić tego, który nam podał rękę i wyciągnął w pieców krematoryjnych, a dziś się mówi czego? I mówi nie, bo to ruski. Ale człowiek. Bo ja tam na zachodzie ludzi nie widzę, gdzie podbojem idą zdobywać świat bombami. A co tam Amerykanie robią na Ukrainie? Prowadząc do bratobójczej wojny. To jest moje zdanie i opinia. Niech idą do domu i pracują na swoim, a nie mieszają i chcą nas wygnać. Już zrobili porządek na Ukrainie, a teraz co? W wojnę wciągnąć Polaków? Polacy nie będą walczyć z Rosjanami. Polacy pójdą razem z Rosjanami przeciwko Ukrainie. Trzeba zapłacić za krew naszych dzieci, wnuków, prawnuków. Tym banderowcom. To nie jest nienawiść, to jest pamięć, głęboka pamięć. Z szacunku do tych ludzi, którzy ponieśli Niewinnie krew ponieśli śmierci i dzisiaj się zamazuje wielką przyjaźnią. Takiej przyjaźni to ja dziękuję i Niemcom, i Ukraińcom. Dzisiaj już słonko zachodzi, trzeba iść spać. Z Warszawy przyjechaliśmy, już późno jest. Dlatego dziękuję za wysłuchanie, bo wszyscy jesteśmy tu już zmęczeni. A pod koniec nawołuję dalej do wsparcia tych protestów rolników, żeby to się rozlało na cały kraj. Przypominam, że to powstanie narodowe, to po co jest organizowane? Po to, żeby się wyzwolić spod jarzma Zachodu. Spod jarzma, bo my tutaj dobroci nie zaznamy, nie zaznamy, bo ukradną nam wszystko do reszty. Nawet i godność nam zabiorą, bo już te tańczące platformy, jak one te żółtokolorowe, te inne tam gadziny, bo człowiek zniekształcony na platformie, który sobie popisuje się, Pan Bóg dał człowiekowi piękne ciało. Tak go dopracował, że jeden drugiego podziwia. A zeszpecić się to każdy głupi potrafi. I to tylko potrafią ludzie na Zachodzie. Po narkotykach, po różnych używkach, bo on wtedy wolny jest, bo nie pamięta. A nie jest świadomy tego, że jest zniewolony systemem. Dziękuję i życzę dobrej nocy dzisiaj. Do następnego dnia.